Słuchajcie, czym byłby kolejny dzień bez gównoburzy w świecie Harry'ego Pottera? Bez grillowania Rowling, bez grillowania świata, który wykreowała. No, trudno się bez tego obyć, prawda? Zawsze jest jakaś okazja, żeby coś w tym kierunku zrobić. No i jak się okazało, najnowsza przydarzyła się po tym, jak ujawniono pierwsze takie naprawdę poważne zapowiedzi Hogwarts Legacy, czyli nowej gry, która w tym świecie właśnie będzie osadzona. Czy ta gównoburza jest w jakikolwiek sposób uzasadniona? No, trudno powiedzieć, że tak. Zapraszam Was, ja jestem Grzegorz, a Wy jesteście na 300Kultura. Słuchajcie, studio zapowiada Hogwarts Legacy, czyli dużą grę, coś na co fani Harry'ego Pottera czekali przez dwie dekady, bo tak dużej produkcji z otwartym światem no jeszcze po prostu nie było. Mówiliśmy o tym w osobnym filmie, jeśli chcecie, to gdzieś tutaj go znajdziecie. No ale twórcy jakby przedstawiają różne rzeczy na temat tej gry, mechaniki, scenariusze, to, co będzie tam wszystko można robić, jak ta gra, jak rozgrywka będzie wyglądała. Więc oczywiście są ci, którzy do tego się odnoszą, krytykują mechanikę, krytykują styl rozgrywki, na przykład mechanikę pojedynków i tak dalej, i tak dalej. I super, no ale są oczywiście także ci, którzy stoją w pierwszym szeregu, żeby tylko wbić tą szpilę, kompletnie w ogóle z tym niezwiązaną, bo dotyczącą jakichś kwestii ideologiczno-politycznych, czyli wiecie, to co się oczywiście najlepiej sprzedaje i gdzie można się przerzucać najróżniejszymi argumentami z okopów. No i niestety tak właśnie było w tym przypadku. I wiecie, te wszystkie dramy dotyczące Rowling, Wizarding World, tego świata magicznego przez autorkę wykreowanego, to nie jest żadna nowość, bo już właściwie od lat to się dzieje. Najpierw Rowling oberwało się od prawej strony, która ostro z nią jechała po tym, gdy już po zakończeniu sagi Rowling ogłosiła, że uwaga, oto Dumbledore był gejem, uwaga, Dumbledore miał jakiś tam związek z Grindelwaldem, prawda? Właściwie to ta Hermiona może być czarnego koloru skóry, nie ma żadnego problemu. To wszystko oczywiście Rowling robiła po sadze, nie umieszczała tego jakby na kartach swojej książki, no i właśnie za to obrywało się jej od tej prawej strony. No ale potem oberwało się jej także od strony lewej za te jej komentarze na temat osób transpłciowych.
Więc w sumie obrywa teraz z każdej strony i już możliwe, że jest znienawidzona przez wszystkie możliwe środowiska. I wiecie, ta kwestia tego, co Rowling mówiła, jak ona się odnosiła do konkretnych tematów, to jest w ogóle temat na osobny film. Już parę osób pytało w komentarzach, czy na przykład nakręcimy o tym jakiś osobny materiał. Szczerze, nie wiem, bo to są śliskie tematy i nie wiem, czy na przykład chciałbym się tymi przemyśleniami tak dzielić tu z chłopakami. Ale kto wie, możliwe, że taki materiał nagramy. Na razie nie obiecujemy, no ale właśnie nie o tym będziemy rozmawiać teraz, bo sprawa dotyczy zupełnie innej kwestii. Oczywiście pośrednio to wszystko dotyczy autorki, no bo to kwestia jej świata, coś, co wykreowała. I pewnie już się domyślacie, że chodzi o ten bunt goblinów, o to, że jakby osią fabularną, czymś, co będzie gdzieś tam jakimś spoiwem Hogwarts Legacy, będą bunty goblinów, czyli coś, co było już opisane na kartach tej klasycznej sagi, że działo się w przeszłości jako dość nudny przedmiot, jako dość nudna opowieść, no ale tu się może okazać, że to będzie całkiem interesująca rzecz i gdzieś to tu się będzie na tym wszystkim opierało. No ale jak się okazało, dla niektórych to już było za dużo, szczególnie, że przypadek goblinów nie pojawia się na tapecie po raz pierwszy, jeśli chodzi o magiczny świat Harry'ego Pottera. Już bowiem kilka lat temu pojawiły się takie nawiązania, mowa tu oczywiście o tych co bardziej czujniejszych fanach, czyli wyszukujących i bardzo wrażliwych na te kwestie, no te porównania goblinów z Harry'ego Pottera do Żydów, prawda? Raz, że tu chodzi o wygląd, a dwa, że mamy tu do czynienia z czymś, co nawiązywało wprost do karykatur, które pojawiały się w przeszłości w takiej antysemickiej książce Protokoły Mędrców Syjonu z 1903 roku. I gdyby porównać te obrazki, porównać tę charakterystykę, powiedzmy, goblina i sportretowanego wtedy Żyda, no to można się doszukać oczywiście wszelkich podobieństw. To po pierwsze. Po drugie, mamy takie nawiązanie wprost do pewnych stereotypowych cech, czyli tego Żyda chytrego, czyli tego Żyda, który jest łasy na pieniądze, który by cię oskubał z ostatniej złotówki, prawda? No a w Harrym Potterze jest tak, że gobliny pilnują, czy odpowiadają za prowadzenie banku Gringotta, więc też działają, powiedzmy, w tym finansowym sektorze. No i dzisiaj, kiedy te gobliny mają wystąpić w roli tych złych w Harrym Potterze, czy w Harrym Potterze, w Hogwarts Legacy, czyli w tej grze na podstawie świata Harry'ego Pottera, no to oczywiście rozpętała się burza, no bo jak to? Przecież te gobliny buntowały się właśnie przeciwko temu, że były uciskane przez czarodziejów. Więc jak one mogą być złe, prawda?
Jak one mogą być złe i stawianie ich w takim świetle, to wiecie, co oznacza już we współczesnym świecie, takim bardzo ofensywnym i bardzo wyczulonym na tego typu rzeczy. To już po prostu jest krok, według niektórych ludzi, od antysemityzmu. No bo wiecie, w tym przypadku goblin jest personifikowany ostro, jeśli chodzi o tego Żyda, nie? To jakby tu ci krytycy tej całej sytuacji, oni to traktują jako jedno. Wiadomo, że w tym świecie, mimo że magicznym i fantastycznym i wymyślonym, no to jednak jest uważane, że ten goblin to właściwie jest taki, wiecie, współczesny Żyd. To tak jak porównywano świat Tolkiena do tego, co się działo na arenie wydarzeń II wojny światowej, mimo że sam autor oczywiście od tego się odżegnywał. No i tu troszkę jest tak samo, bo przecież sama Rowling w przeszłości bardzo mocno wspierała brytyjskich Żydów, krytykowała Simona Manninga, takiego pisarza, który pozwalał sobie na Twitterze na takie antysemickie komentarze i tam raczej ostro z nim jechała. W Hogwarcie był przecież uczeń żydowskiego pochodzenia, Anthony Goldstein. Sama Rowling to potwierdziła, on chodził do Ravenclaw. Dobrze, dobrze. Więc no jakiekolwiek oskarżenia Rowling o antysemityzm w tym właśnie jakby punkcie, a wydają się być szyte bardzo, bardzo grubymi nićmi. Skąd więc cała ta burza? Wystarczy sobie po pierwsze wpisać goblin w wyszukiwarkę dowolną i zobaczyć, jak na przestrzeni dziesiątek lat postać goblina jako bohatera popkultury wyglądała. No, dużo tych ujęć będzie po prostu podobnych. Takie są skojarzenia wywodzące się z fantastyki. No i tyle. To tak samo jak w przypadku elfa czy krasnoluda. Gdzieś to się utrwala w ludzkiej świadomości i tak po prostu jest. No, nikt tu na złość raczej nikomu nie robi. A po drugie, wystarczy naprawdę odrobina dobrej woli, nie złej, żeby się na chama doszukiwać, bo oczywiście tak też można. Ale dobrej woli, by zastanowić się chwilkę i pomyśleć, halo, gobliny w świecie Harry'ego Pottera odpowiadają za finanse, za bank Gringotta, a więc czarodzieje powierzają im pieniądze. No, wydaje się, że jest to dość ważna i odpowiedzialna misja, więc skoro te gobliny są tak uciskane, no to może nie powinny tego robić, może nie powinny mieć tego kredytu zaufania. I można tych wątków ogólnie też trochę przytaczać więcej. Mamy tą walkę Hermiony przecież o skrzaty domowe. Mamy te wszystkie fragmenty, kiedy na przykład już Voldemort przejął ministerstwo i widzimy, co się dzieje, że wszyscy oprócz czarodziejów czystej krwi są uciskani bez względu na to, czy są takiej odmiany, czy są takimi stworkami, a wszyscy mają ogólnie dość przesrane. I ci nasi bohaterowie po dobrej stronie raczej zdają sobie z tego sprawę i stoją w opozycji do takiego traktowania nie ludzi, czy tych, którzy nie byli wyłącznie czystej krwi.
Więc to ogólnie jest opowieść o zupełnie czymś innym, niż chce nam się tutaj przekazać, że gobliny to wiecie, Żydzi, a to już jest wiadomo de facto antysemityzm, więc autorzy gry będą świadomie czy nieświadomie powielać błędy Rowling, które ona miała rzekomo popełnić na kartach swojej książki. Wybaczcie, ale to po prostu już jest taki absurd, takie opary absurdu, że ciężko to wszystko komentować. A wszystko to oczywiście w tle z tym, jakoby cały ten magiczny świat, całe to uniwersum Harry'ego Pottera już właściwie umierało, że tak naprawdę nic z tego nie będzie, no bo afera za aferą. Mimo że wszystkie te afery, także te wcześniejsze z Rowling i jej wypowiedziami, grubymi nićmi są szyte, więc to po pierwsze. Po drugie, jeśli mowa o tym, że nieudane filmy już potem były, to umówmy się, pierwsze Fantastyczne Zwierzęta były naprawdę dobrym filmem. Drugie, no były słabym, okej, no ale to mamy na razie na dwa filmy, jeden dobry, jeden kiepski. Fakt, że cała franczyza i nazwa tej franczyzy to jest dzisiaj problem dla tego świata, no ale to jakby jest osobny temat. I kto wie, może ten trzeci film będzie całkiem niezły, nie wiadomo. Zwiastun mówi, że może być ciekawie, kto wie. Więc filmowo chyba nie jest tak źle. A jeśli chodzi o gry, no to wyszła ta wcześniej mobilka Wizards Unite i ona była całkiem niezła. No potem została zawieszona, ale chyba przez 2 lata robiła całkiem niezłą robotę i z tego co widziałem, sporo osób w nią grało naprawdę do samego końca. Ta społeczność była dość taka duża, więc ja bym nie powiedział, że to jest jakaś straszna porażka. Zresztą filmów jest zaplanowanych aż 5. Bardzo możliwe, że coś kolejnego za chwilę się pojawi. Chwilę temu był powrót do Hogwartu, więc taka sentymentalna podróż, mega oglądalność, mega wyciskacz łez, emocje wielkie dla tych wszystkich ludzi, którzy w tym świecie siedzieli. Był teleturniej przecież, Helen Mirren go prowadziła, gdzie fani rywalizowali jako podzieleni na domy, więc cały czas wokół tego świata coś się dzieje. Za chwilę wyjdzie Hogwarts Legacy. Wielka gra, wielka produkcja i też pewnie wciągnie ludzi na długie, długie tygodnie, jeśli nie dłużej, bo w tym świecie pewnie będzie można dłużej posiedzieć. Więc ja bym tak naprawdę nie przesadzał z tym ogłaszaniem śmierci uniwersum Harry'ego Pottera, a już na pewno nie pisałbym tak jak pan Michał Jarecki ze Spider's Web, który, uwaga, będę tutaj cytował, napisał, że świat ten skona w konwulsjach, pozostawiając po sobie niesmak. Otóż, panie Michale, Pisze pan kompletne, uwaga, bo to jest słowo tak jak Sheldon, rezerwowane na bardzo specjalne okazje, farmazony. No i jeszcze jedna ważna sprawa, bo oczywiście możemy gdzieś postrzegać to wszystko przez pryzmat stereotypów, ale trzeba pamiętać, że w popkulturze bardzo często jest tak, że to starcie dobra i zła, ono jest takie bardzo umowne i bardzo przejaskrawione. Więc no, wrzucanie do tego wora odniesień takich bardzo mocnych do świata, w którym my żyjemy współcześnie, to jest naprawdę spore nadużycie, żeby nie powiedzieć mocniej. Poza tym, hej, wcale nie wiemy, czy te gobliny w Hogwarts Legacy to tak naprawdę będą złe do końca, czy wobec ścieżek wyboru naszej postaci nie będą się działy różne rzeczy. Poza tym wiemy, że gobliny będą współpracować z czarnoksiężnikami. Nazwisko Rookwood pewnie coś wam mówi, więc może się okazać, że będą pod jakimś ich wpływem. To może zostać rozwiązane naprawdę na mnóstwo różnych sposobów. No ale lepiej nie, lepiej rozkręcić gówno burza, powiedzieć, że Żydzi, że antysemityzm, że twórcy gier powielają błędy Rowling. Można oczywiście tak uważać pewnie, ale wydaje mi się, że jak ktoś zdroworozsądkowo do tego podejdzie i będzie miał odrobinę dobrej woli, żeby na chama właśnie nie wyszukiwać takich rzeczy, wokół których można to wszystko rozkręcać, to nie będzie miał absolutnie żadnego problemu. Więc to jest takie moje stanowisko w tej sprawie, powiedzmy, co się dzieje ostatnio wokół właśnie Hogwart Legacy, wokół twórczości Rowling dalej. I chętnie poznam zdanie wasze, bo też pewnie jakieś macie. Piszcie w komentarzach, jak wy tą sprawę widzicie, jak się zapatrujecie na to wszystko i czy chcecie, żebyśmy sobie jednak o tej Rowling i tych jej wypowiedziach porozmawiali trochę na kanale. Jeśli tak, no to dlaczego by nie? Ale w tym materiale to już wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć!